Popatrz, co Zuzia zrobiła. Popatrz, ile jest ozdób. O ja cię. Pamiętacie te ozdoby?
Gdzie jest renifer? Nie. Ho, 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 ho.
U nas było zawsze dużo ludzi na Wigilię, dużo dzieci. Teraz jest jeszcze więcej, bo każdy z tych dzieci, które wtedy było dzieckiem, teraz ma swoich kilkoro, więc w tym roku ma nas być 35 osób. Nas było sześcioro, czyli ja mam dwie siostry, trzech braci. No i zawsze byli dziadkowie, babcie.
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Grając skocznie dzieciąteczku na lirze, chwała na wysokości.
No z przodu Łucja.
U nas pod względem liczebności też nie było jakoś ubogo. Co prawda mam tylko jedną siostrę, ale zawsze jeździliśmy do Dusznik do babci i tam było rodzeństwo mojej mamy, jej babcia ze swoim mężem, więc tam też było nas trochę. Aczkolwiek no nie było tam Pana Jezusa.
Na samym przodzie.
<laughs> Łucja.
Chwała na wysokości, a
Tu damy.
Ale na samym przodzie.
pokój.
Będzie wysoko.
Teraz ty?
O, tu podświetlone.
Na ziemi.
Chcesz? Takie podświetlone.
A to tata powiedziesz tak wysoko gdzieś?
No.
Tak naprawdę to tylko tam z mamą czy z jej siostrą chodziliśmy na pasterkę i taka tradycja była. Ale dopiero jak zaczęłam spędzać święta tutaj z Piotrkiem i jego rodziną, to dopiero wtedy zauważyłam, że trochę za mało było tej wiary w tego Jezusa, który się ma narodzić. Prowadź mnie, świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Tato, powiesisz jeszcze tam Klarę koło Łucji? O, ja tam Mikuła. Bibi, Bibi, Bibi.
A słuchaj, zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, zaprowadź mnie. Zabrakło też myślę, że takiego mówienia o tym, co świętujemy, że jakby z czego mamy się cieszyć, że czy w naszych sercach rodzi się Pan Jezus. Nie było tam takiego aspektu takiej gorliwej wiary.
W tym twoim rodzinnym domu.
Tak. Mhm.
Mamo, nie noc. Noc, noc.
Noc.
Mamo, rodzinka.
Świeć Rodzinka ptaszku, o jaka śliczna.
Do Jezusa prowadź.
Nie, może być tak nie. Nie, tak dziewczyny nie.
Tata Piotrka dba o to, żeby ten Pan Jezus był cały czas obecny. No to są takie śmieszne historie, jak Piotrek opowiadał, że tata tak specjalnie podsyłał gdzieś Pismo Święte, niby zostawiał otwarte, a może ktoś zerknie. No ale teraz już widzę, że to miało sens, bo może ktoś tam zerknął. No u mnie tego nie było. I jakby ta moja droga zaczęła się o wiele później. No ale wiem, że Pan Bóg postawił Piotrka na mojej drodze po to, żebym w nim odnalazła Pana Jezusa. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
My teraz jako nowa rodzina nie spędzamy oddzielnie Wigilii, tylko zawsze u moich rodziców na dole. Dla mnie daleko nie mamy i też dla mnie to jest ciągłość tego, co było od dziecka, bo w sumie co roku nigdy nie spędzałem nigdzie indziej Wigilii, tylko zawsze w tym pomieszczeniu, zawsze ten sam piec rozpalaliśmy, taki tradycyjny, na którym gotowaliśmy, czy się podgrzewały już te potrawy i on był tylko odpalany na święta, na Wigilię.
Czyli daleko nie macie.
I do dziś to jest i różne takie są rzeczy, które zostały. Wiadomo, wiele rzeczy się zmieniło, ale bardzo dużo jest takich, które od dzieciństwa mojego ja pamiętam i do dziś, no to już jest taka tradycja rodziny.
Że wy też sami pielęgnujecie już jako dorośli, nie?
Tak, tak, czy...
Pielęgnujecie to, że przychodzi święty Mikołaj, że on zawsze zaskakuje, tak jak ich zaskakiwał z prezentami, tak samo zaskakuje teraz nasze dzieci. <laughs> Zostawia w różnych miejscach prezenty.
Tak.
No tutaj chłopaki mocno pielęgnują to, żeby to było cały czas obecne, nie? Że to dla was jest bardzo ważne. Nie wiem, czy nawet nie ważniejsze niż dla tych dzieci. <laughs> Bombkę, którą wybierasz? Nie bombkę, tylko ozdobę.
Tu też się rozwala.
Może taką. Pamiętasz, kto robił takie gwiazdki?
Babcia.
Ciocia Maja.
Łucja, tak blisko ozdób nie dawaj.
No to proszę, zakładasz?
Ozus. No. Ale ma
Dziewczyny,
No to czekaj, ja cię przysunę do tej choinki.
daje blisko.
tylko nie tak wszystko w jedno miejsce.
No właśnie mówię.
Zaczynamy od modlitwy, od takiego podziękowania też za cały rok, czy też o prośby o kolejny. No i wiadomo, składamy sobie życzenia.
Chociaż my się już nawet buntujemy, bo jest nas coraz więcej, a tata nie odpuszcza. Każdy ma się ze sobą podzielić opłatkiem, życzyć sobie życzenia, że w ogóle nie ma, bo my już tam nieraz chcieliśmy. Dobra, to już <laughs> to dba.
A też żebyśmy spędzili ją w jak największym gronie, to też późno zaczynamy, bo każdy jeszcze ktoś tam dojeżdża z Wigilii u teściów czy u swoich rodziców. No to już są wszyscy głodni, no ale wiadomo, nie tylko dla jedzenia tam się spotykamy.
A ty pamiętasz kolendę, co śpiewacie w zespole o pastuszkach?
Pastuszkowie, bracia mili.
O, tata nam zagra, patrzcie.
Ale nic mam później.
Ja tylko tak sobie odleciutko.
Mamo, mamo, popatrz.
No.
Tata, mama, dziecko,
Tak. Mhm.
babcia,
Mhm.
babcia i umarł dziadek.
O matko. To smutne, że dziadek umarł.
Żartowałam, on jest tam.
Spadł na ziemię tylko.
Rola tych kolęd, ja pamiętam z dzieciństwa, no to bardziej na moją wyobraźnię działało tekst tych kolęd, jak słuchałem tam Jezus Malusieńki, czy o tych pasterzach, nie?
Gdzie samy?
I bardziej to mi działało na wyobraźnię, że sobie umiałem to wszystko jakoś ułożyć, niż na tamten czas słuchanie czytania na przykład, nie?
Ułożyć.
Wiadomo, dla dziecka to bardziej działa na wyobraźnię.
Mhm. Pastuszkowie, bracia mili, gdzie zeście wy w tym, co zbyli? Po Podlesiu na dolinie stoimy w gęstej krzewinie.
Ja bardzo lubię w ogóle zimę, czas świąt i to mi się zawsze właśnie z dzieciństwem kojarzy i dużo rzeczy tu w Dursztynie mi się kojarzy z takim fajnym dzieciństwem, nie? I dlatego chciałbym, żeby nasze dzieci miały podobne. Najbardziej lubię obrazek, jak one gonią po polach i same spędzają czas i nie potrzebują nic więcej do zabawy, tylko mają sąsiadów, tam koleżanki, kolegów z dołu i wtedy najlepsze zabawy wymyślają.
Nie, chyba
Pastuszkowie zaspali, na głos się posporywali.
Porywali, co się dzieje? Gdy pastuszkowie zaspali, na głos się posporywali, co się dzieje? I teraz co?
Jaka to historia dalej?
A co mnie ta głowa boli, tak?
No, to wychodzi na to, że umiemy zawsze pierwsze dwie zwrotki.
Nie upominają się o jakieś zabawki, takie, które są w reklamach, czy gadżety, one w ogóle prawie nie mają tego.
Gadżety, nie? Mhm.
I to jest fajne, że im też nie potrzeba takich rzeczy.
Takich zagłuszaczy tak naprawdę, nie?
No.
Takiej codzienności. A gdzie?
Reniferka.
Mucha chodzi po głowie.
Mamo! I sy!
Trzy już są?
No!
Policz, ile jest.
1.
50. Ja też teraz sobie myślę o tym, że cieszę się bardzo, bo tam od kilku lat też święta spędzamy też z moją mamą i z moją siostrą, które są tutaj z nami. Przyjeżdżają, tak, i cieszę się bardzo, bo to dla mamy i dla Mai też pewnie jest trochę inny czas niż mieliśmy z moją rodziną. Cieszę się, bo mimo tam różnych perypetii życiowych możemy ten czas spędzić razem. I to jest dla mnie bardzo cenne, że rodzice też Piotrka, jakby ich drzwi są otwarte też dla mojej rodziny.
Chodź. No chodź, chodź. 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 Chodź.
Dodajcie im tam do góry, tam do tego.
Nie, nie da.
No jakieś takie one są, nie? Leniwe.